Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, dzisiaj film ze stylizacjami. Mam na sobie coś przecudownego i od tego zacznę. Chodzi o bluzę skórzaną. I teraz dodam tylko, że w kolejnym filmie kolejny film to chyba będą wory. I znowu musiałam zmienić kolejność filmu, więc tę rzecz z worów wyciągnę jeszcze raz, dlatego że nie dało się tego fragmentu usunąć. Wybaczcie. Dobra dziewczyny, więc tak. Kremowe kozaki, które bardzo mocno nawiązują do tej skóry tutaj. Słuchajcie, to jest tak fenomenalna rzecz. Kupiłam ją w sklepie, w jakim sklepie? W second handzie, po prostu w second handzie. Kocham tę bluzę, jest naprawdę wyjątkowa. To są takie lata 80. Dodatkowo kupiłam sobie taką bransoletkę z misiem. Niech się wyświetli moja stylizacja, dziewczyny. Sorry, nie zrobiłam sobie, znaczy sorry, <laughs> samej sobie mówię sorry. Nie zrobiłam paznokci, dlatego że dzisiaj będę robiła, dziewczyny, racuchy. Zachciało mi się bardzo zrobić racuchy, więc nie mam maszynki do ziemniaków. Muszę to ręcznie zetrzeć, ale tak za mną chodzą te racuszki ze śmietanką, że nie wytrzymam. A pazury sobie zrobię jutro. Dobra dziewczęta, więc to jest moja stylizacja na początek tego filmu, więc skóra, do tego skórzana spódniczka, którą mam od Uli. Ula kiedyś mi wysłała no, kilka razy paczkę właśnie, w której były przecudowne rzeczy. Ja te wszystkie rzeczy od Uli mam. To są po prostu takie skarby moje, które niesamowicie mnie cieszą. Ostatnio dostałam też paczkę od jednej z Was, ale osoba prosiła mnie o zachowanie takiej anonimowości, więc szanuję to i jakby nie będę tutaj mówiła co i jak. Za paczkę bardzo dziękuję i jest mi niesamowicie miło. Ulę pozdrawiam, bo od Uli też bardzo dużo przepięknych rzeczy dostałam. Także między innymi właśnie ta spódniczka, którą mam na sobie. Dobra dziewczyny, lecimy dalej. Dzisiaj jest bardzo szalony i wspaniały dzień. Taki troszeczkę dla mnie zwariowany. Tak zwariowany, że nie widziałam, że mam sweter taki z wełny. Prałam go ręcznie, cały w dziurach z tyłu, ale traktuję to jako specjalnie, no bo słuchajcie, inni projektanci sobie dziurawią rzeczy, swetry i tak dalej, to po cholerę ja mam to zszywać i czas tracić, słuchajcie, wolę książkę poczytać albo racuchy sobie zrobić. Także nie będę tego zszywała, będę chodziła z dziurami na plecach. Nie obchodzi mnie to, czy w Łomży ktoś powie, że mam dziury na plecach, a wisi mi to. Jestem współczesną kobietą, niezależną i wisi mi to i powiewa, dziewczęta. Sweter cudownie pachnie. Prałam go ręcznie, jest bajeczny, to jest wełna.
Ma cudowny kształt, więc teraz stylizacja będzie z tym swetrem, dziewczyny. To jest rozmiar M, Antonella, coś takiego i mamy 95% wełny owczej i jest nawet 5% nylonu i jest narysowana ręka, żeby prać to właśnie w wodzie zimnej. Prałam to w miseczce, w zimniutkiej wodzie i w dużej ilości płynu do płukania, żeby pachniał. Ten sweterek jest naprawdę bajeczny. No te dziury z tyłu, słuchajcie, to tak jak powiedziałam, zostają, nie przeszkadzają mi. Fajny kształt, cieplutki, to jest bardzo ciepły sweter, więc teraz już będę powoli przechodziła na takie płaszcze lżejsze, ale pod spód sweter, na przykład taki właśnie jak ten, czyli z takiej wełny owczej, żeby mi było bardzo ciepło. Jak jesteśmy w tematyce swetrów, dziewczyny, to kolejne cudowne znalezisko to jest takie swetrzysko, które po prostu skradło moje serce, jest niesamowicie ciepłe. Tutaj powiem Wam tak, nie ma tak naprawdę metki ze składem. Jest jakaś tam metka, ale jest bardzo stara. Sweter jeszcze będzie do wypielęgnowania. Na pewno jest tu w składzie wełna, jakiś moher, dlatego że to czuć i widać od razu. No i dobra, dziewczyny, będzie do wypielęgnowania jeszcze, bo tego nie zdążyłam zrobić, ale już się uparam, żeby go założyć. No jutro będzie gotowy, bo to będzie taka moja stylizacja w tym tygodniu jeszcze. Bardzo fajnie zrobione są rękawy, takie lekko bufiaste, ciekawa kolorystyka. Tutaj tak naprawdę pod spodem mam taką basicową sukienkę, której nie widać. Potraktowałam sweter jako sukienkę, natomiast właśnie z takim zabezpieczeniem w postaci basicowej rzeczy pod spodem. Fajna kolorystyka, właśnie ten fiolet tak mi przypadł do gustu, bardzo, bardzo mi się podoba, ale również dużo tego jasnego koloru. No sweter jest, słuchajcie, cudowny, jest taki niespotykany i cieplutki. Także jestem z tego sweterka bardzo, bardzo zadowolona, dziewczyny, a jeszcze dzisiaj po tym filmie jadę znowu do second handu. Także, ale to Wam film się wyświetla wieczorem o 19:30, ja go nagrywam rano. Dobra, kolejna rzecz to jest wełniana spódnica w rozmiarze 12, ale ja się z tym nie zgodzę, bo ja jej nie zwężałam, a jest w miarę dobra na mnie. Jest to taka spódnica w kratę, bardzo, bardzo modna, słuchajcie, nie wiem, ale tak mi się gdzieś tam w oczach to zobaczyło. Także dziewczyny, jest ona też taka fajna pod tym względem, że grzeje niesamowicie, jest cieplutka na teraz. Dodatkowo ma takie zakładki. Jak się okazało, mam bardzo fajną chustę, taką apaszkę, którą wyjęłam po nagraniu już tych stylizacji i ta chusta by też tutaj fajnie pasowała, tylko wówczas chyba zmieniłabym torebkę. Także to jest jeszcze takie, wiecie, do dopracowania po prostu z mojej strony, taki szczegół. Natomiast ta stylizacja zostaje póki co. I jest to fajna, fajna taka uniwersalna rzecz, ponieważ w takie spódnice wskakujemy właśnie zimą i naprawdę, dziewczyny, jest ciepło. Serio jest ciepło. Jeżeli ktoś lubi spódnicę, no to można zrezygnować na mroza. Zamiast w mrozy ubierać takie te krótkie, to w tej będzie cieplutko. Ja słuchajcie, tak mówię, <laughs> a sama noszę różne rzeczy. Dobra, kolejna rzecz.
Kurtka skórzana i właśnie ona pojawi się w kolejnym odcinku z worów, ponieważ ja wcześniej nie pokazywałam Wam jej, a musiałam zmienić kolejność filmów, no niestety tak to czasami jest, także tam najwyżej sobie pominiecie dziewczyny ten fragment, ale dzisiaj pokazuję ją na sobie, więc najpierw na sobie, a potem z worów. O, na takiej zasadzie dziewczyny. Kurtka jest skórzana, jest taka niespotykana, mamy tutaj taki wzór dosyć ciekawy i środek jest piękny, taka bardzo ładna podszewka. Jest to taka kurtka parka, więc w takie kurtki ja wskakuję w takie przedwiośnie, po prostu jest ni to zimno, ni to ciepło, więc wtedy wykorzystuję ten moment do noszenia tego typu rzeczy. Bo wiadomo, że zima, no to za zimno jest na taką kurtkę. Ta skóra jest taka, no nie jest jakaś, wiecie, taka cienka, no ale to nie są stylizacje na zimę, zimowe takie, więc przedwiośnie, nazwijmy to tak przedwiośnie. Kurtka jest takim prawdziwym znaleziskiem. To jest właśnie taka metka Vera Pelle. I ogólnie rzecz biorąc, naprawdę takie kurtki są niespotykane, bo taką kurtkę sobie kupujecie na lata. W sieciówce za skórę trzeba bardzo dużo zapłacić, poza tym ta skóra jest, słuchajcie, taka sobie. To jest wszystko do przedyskutowania, także ja uważam, że te rzeczy z dawnych lat są lepsze. Po prostu są lepsze i skóra jest lepsza i te kurtki przetrwały już ileś tam lat, a naprawdę wyglądają nadal świetnie. Teraz stylizacja taka dwuskładnikowa, za chwilę pokażę dżinsy. Koszula taka z dawnych lat, która jest bardzo fajna. Na początku sceptycznie byłam nastawiona, bo tak sobie myślę, kurczę, materiał taki cieniutki trochę, ale jak ją tak obejrzałam dokładniej, to bardzo mi się spodobała. Na niej dzieje się dużo fajnych rzeczy. I tu jest takie rozmycie pokazane, jest fajna kolorystyka dziewczyny i do tego dobrałam sobie naprawdę fajnie torebkę. Torebkę, która też jest taka właśnie rozmyta. Ostatnio Wam ją pokazałam jeszcze dodatkowo te frędzelki. Są tutaj tak naprawdę takie zauważalne. Jakbyśmy się tak przyjrzały, przeanalizowały, to jest to bardzo mocne takie nawiązanie. Dziewczęta, mam jeszcze tę apaszkę właśnie, którą przed chwilą pokazywałam, ten szal, który też może być tutaj właśnie w tej stylizacji, ale no niestety pomyślałam o tym dopiero w momencie już nagrania tej stylizacji, więc dziewczyny już wszystko porozstawiałam po kątach, także nie było opcji, żeby drugi raz nagrywać tę samą rzecz. Ok, i do tego dziewczyny założyłam sobie spodnie jeansowe, co u mnie się nie zdarza. I te spodnie jakby komuś chyba zafarbowały lekko na różowo i to mi się bardzo podoba. Więc z takiej głupoty totalnej wyszła fajna stylizacja. Czemu mówię głupoty? Bo kto normalnie by kupił spodnie, które są pofarbowane? Dlatego nikt ich nie wziął. I I dobrze, dlatego że tutaj gdzieś ten różowy kolor jest widoczny właśnie tak jak te liście, które mamy na tej koszuli, więc dodatkowo jakby to było fajnie tak samo zafarbowane. Nie wiem, czy Wy to widzicie, bo troszeczkę to się wyprało w pralce, ale gdzieś ta poświata różowa na jednej nogawce jest i bardzo dobrze. Najpierw jak ja to zobaczyłam w domu, to się przeraziłam, bo sobie pomyślałam, kurczę, kupiłam pofarbowane spodnie, a tak się w second handzie im nie przyglądałam, bo ja po prostu szybko kupuję i oczami wchodzę tylko raz, dwa, trzy i cztery i koniec. I mam całą torbę cudownych ciuchów, więc wyłapuję ubranie, nie muszę przeglądać rzecz po rzeczy, bo i tak znajdę to, co chcę. Więc nieskromnie to powiedziałam, ale tak jest. Więc dziewczyny, no w domu przyszłam, mówię, Boże, pofarbowałam te spodnie, a potem zobaczcie, koszula do tego taka i mam fajny całkiem zestaw. Dobra, lecimy dalej. Teraz sukienka Filip, tu jest napisany rozmiar 14, zwęziłam ją i jest to teraz XS. Jest to taka sukienka idealna na mnie. Tu mam jakąś koronkę, bardzo mi się ona spodobała i ta kokarda i to wszystko. Słuchajcie, no nie wiem dlaczego, urzekła mnie bardzo. Niby jest to taka sobie historia, ale z drugiej strony nie. Dlatego, że jak ja założyłam tę sukienkę, czuję się w niej bardzo, bardzo elegancko. Do tego założyłam szpilki z Nexta skórzane, które kupiłam w Lumpeksie. I mam tak naprawdę taki fajny zestaw. Można by było założyć oczywiście czarne, szpilki klasyczne, różnie jak tam chcemy dziewczyny i poszaleć i nie poszaleć, ale jakoś tak chciałam więcej tej pantery, bo ostatnimi czasy bardzo lubię panterkowe rzeczy. Nawet w dużych ilościach, nawet w bardzo dużych ilościach, ale tutaj akurat skromnie. Więc ja ją sobie rano zwęziłam, jak jeszcze Franek spał, to miałam 20 minut takie dla siebie, więc wykorzystałam ten czas i po prostu przerobiłam sobie 4 rzeczy na maszynie. Między innymi właśnie tę sukienkę. Czuję się w niej fajnie, znakomicie, słuchajcie, i jest to taka stylizacja też na przedwiośnie, bo nie mam zamiaru na tę sukienkę nic zakładać, tylko tak właśnie jak będzie ni to ciepło, ni to zimno, to dokładnie w ten sposób pojechać sobie do miasta. A jak teraz zachce mi się ubrać tę sukienkę, bo jest fajna, spodobała mi się, no to po prostu czarny jakiś płaszcz czy coś w tym stylu i będę miała gotową stylizację. Ostatnia rzecz na dzisiaj, również szlachetna. Dużo ostatnio kupuję perłowych rzeczy. Nazywam je perłowe, perły nad perłami, bądź też tylko <laughs> perłowe. To są po prostu fajne znaleziska. Teraz ta kurtka, która kojarzy mi się naprawdę z czymś porządnym, z czymś takim, z jakimś projektantem z wyższej półki, jest niesamowita. Mamy tutaj bardzo ładne rozwiązanie, jeżeli chodzi o rękaw i to jest ciekawa propozycja, więc takie zdobienie. Kurtka jest bordowo-czarna, bardzo, bardzo ładna skóra i też to jest taka właśnie parka. Dwie te kurtki to są moje takie znaleziska, które wystawiłam na Vinted, bo czemu wystawiam, skoro tak mi się podobają? Dlatego, że cały czas kupuję nowe rzeczy i w pewnym momencie te moje perły perłowe są pokryte kolejnymi perłami perłowymi. Więc tak to wygląda, dziewczyny.
A czasem mam taką nadzieję, że coś się nie sprzeda i sobie, a dobra, niech sobie wisi na tej półce na Vinted. Ale powiem Wam, że mam takie stałe klientki spoza tego kanału, bo ja tutaj nikomu nie każę absolutnie nic kupować, które po prostu same do mnie piszą. Czuję się czasami jak taka stylistka na zamówienie, coś tam znajdź, coś tam tego, ale nie jestem żadną stylistką, słuchajcie, ja tylko siebie ubieram. To, że ludziom się podobają moje ubrania i to, że mam taki dar do wyszukiwania pięknych rzeczy, bo kocham to robić, no to słuchajcie, no po prostu no fajnie, cieszę się, bo te kobiety są bardzo, bardzo zadowolone. Dobra, jeżeli chodzi tutaj o tę kurtkę, to myślałam, że ten ściągacz będzie bardziej się tutaj, będzie bardziej można to ściągnąć sobie, zwęzić, ale to jest tak na styk, więc tylko troszeczkę tutaj mamy regulacji, ale ogólnie kurtka jest fenomenalna, słuchajcie. Dobra, tyle dziewczyny, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.